Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnej produkcji Back to Bed. Jest to troszeczkę idylliczny świat, tak mi się wydaje. Dobrze, pomijmy to. Po prostu facet śni. I wychodzi z łóżka i my musimy mu pomóc wrócić do tego łóżka.
Get Bob safely to bed.
Żeby się Bobowi nic nie stało.
Point and hold mouse to move. Right click to pick stuff up.
Dobra, dobrze, dobrze, już, już.
Right click to place object. Bob turns clockwise.
Moment, dlaczego? Nie tak! Szlag! Bob, co ty odwalasz? Nie idź tą drogą. Dosłownie. Mała wpadka, ale okej. I teraz Bob pójdzie do łóżka. Oczywiście wiecie, ee, potem te mapy są o, o wiele, o wiele skomplikowane. Ee, grę można dorwać za grosze na promocji, także jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to jasne. Okej, to cóż, trzymajcie się, pa pa.